Bardzo dużo mówi się o rezerwach rosyjskiego banku centralnego, bardzo dużo mówi się o tym, że składają się one i z euro, i z dolarów, i ze złota, i z juanów przede wszystkim. Jak wiemy, rezerwy euro, eurowe i dolarowe zostały w zasadzie zamrożone. Jeśli chodzi o rezerwy złota, one de facto też są zamrożone, z tego względu, że złota, złotem nikt nie obraca w rublach. Nikt nie będzie chciał tego złota od Rosji kupić, a już na pewno nie od rosyjskiego banku centralnego, więc możliwości w mojej ocenie banku centralnego w wykorzystaniu złota w obronie rubla są bardzo ograniczone. Tutaj te rezerwy, którymi rosyjski bank centralny na pewno może operować, to są te rezerwy w juanach chińskich. Aktualnie obserwujemy rekordy wszechczasów, jeśli chodzi o cenę złota wyrażoną w złotówkach. Przekraczamy poziomy dziewięć tysięcy złotych za uncję. Jeśli chodzi o cenę złota w ujęciu dolarowym, przebiliśmy dwa tysiące dolarów. Jest to poziom dążący do rekordów wszechczasów, natomiast jeszcze nam parę dolarów brakuje, także no jesteśmy na bardzo wysokich poziomach w tej chwili. W dosyć oczywisty sposób złotu sprzyja ten konflikt, natomiast trzeba pamiętać o tym, że głównym motorem dla złota są tak naprawdę ryzyka inflacyjne, które się wiążą z tym kryzysem. Mamy w konflikcie Ukrainę, która jest głównym dostawcą pszenicy, jest jednym z największych eksporterów pszenicy na świecie, i Rosję, jednego z głównych eksporterów energii, surowców energetycznych. A ten konflikt siłą rzeczy bardzo ogranicza potencjał obydwu państw, windując ceny tych surowców. Zarówno pszenica, jak i ropa naftowa jest na, w okolicach rekordów wszechczasów również. To w niedalekiej perspektywie musi przełożyć się na poziom cen w sklepach. W ostatnim czasie obserwujemy również wzrost zainteresowania Polaków złotem inwestycyjnym. To zainteresowanie nie zaczęło się teraz, to ten ciągły wzrost obserwujemy tak naprawdę od dwa tysiące dziewiętnastego roku. Polacy szukają alternatyw, przede wszystkim dla lokat bankowych, które dotychczas były tym zawsze numerem jeden. Szukają alternatyw z tego względu, że oprocentowanie nie broni ich przed inflacją. Już od, od ponad dwóch lat oprocentowanie lokat jest poniżej inflacji i Polacy, szukając alternatyw, kierują się do złota. Złoto jest doskonałym zabezpieczeniem majątku, zwłaszcza w takich bardziej kryzysowych czasach, niespokojnych czasach i inflacyjnych czasach. To są, powiedzmy, te kryteria, które najbardziej złotu sprzyjają. Zdecydowanie klasyfikujemy złoto jako taką bezpieczną przystań, jako miejsce, jako aktywo, do którego kapitał w niespokojnych czasach płynie. Co ciekawe, co ważne, w ostatnich latach, nawet po tych okresach gwałtownego napływu kapitału w złoto, ono raczej z tego złota nie odpływało. Te pieniądze, które inwestorzy lokują w złocie, przechowują w nim dalej.